W naszych playerowych duetach witam bardzo serdecznie Olę Adamską oraz Konrada Eleryka, czyli Pati oraz Krystiana. Spotykamy się w kontekście właśnie pierwszego spin-offu w Polsce, spin-offu Skazanej, czyli serialu Pati, tak jak już wspomniałam. I powrócę trochę do początku. Ola, powiedz mi, czy pamiętasz ten dzień, kiedy dowiedziałaś się, że będzie realizowany spin-off? Czy pamiętasz, jakie towarzyszyły ci emocje?
Yy, no, pamiętam i się przestraszyłam tego, że, że będzie serial o Pati, bo wiedziałam, że to będzie nie do wytrzymania, jeżeli Pati będzie cały czas na ekranie taka, jaka jest wskazana i że to jest za dużo, po prostu za dużo bodźców, za dużo formy, za dużo <clears throat> tego, czym jest Pati, jakimś takim smaczkiem wskazanej, po prostu nagle jakby była cały czas taka, cały czas na ekranie, to byłoby to nie do zniesienia. Więc na początku był strach, a potem zaczęłam to procesować i zrozumiałam, że, że przecież ona jest pięć lat młodsza i to nie zwykłe pięć lat, tylko pięć lat pozbawienia wolności, więc to robi diametralną różnicę.
Mhm. A Konrad, tobie jakie towarzyszyły emocje?
Jak się dowiedziałem, że...
Tak, że jak się, jak się dowiedziałeś, że będzie realizowany spin-off?
E, jak się dowiedziałem, że będzie...
No, jakie miałeś emocje, powiedz mi?
<laughs> Jaki...
No?
Przestań.
No co?
Emocje miałem różne. Eee, nie mogę powiedzieć jednoznacznie, że one, że one były pozytywne. Mm. Eee, co nie znaczy też, że... <laughs> Nie, no miałem coś takiego, że...
Konrad nie chciał ze mną grać po prostu. Tak więc...
<laughs> Nie, nie to, że nie chciałem z tobą grać, absolutnie. Eee, e, jakie miałem?
Hmm.
Nie wiem, spodziewałem się, że może to nie będzie coś dobrego i, i miałem coś takiego. No dobra, jak będzie, to będzie, jak nie będzie.
Że nie będzie nic dobrego, podkreślając, że Konrad nigdy nie widział żadnego serialu Playera, nie? Tak jakby.
Ważna uwaga.
Ważna uwaga. Więc uznał, że Player robi niedobre seriale, bo nigdy ich nie oglądał.
Dziękujemy, Ola.
Taka prawda.
Zabolało. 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 No to teraz wróćmy do totalnych początków. Między wami jest niesamowita energia.
O.
Jak wyglądało wasze pierwsze spotkanie? Mieliście jakieś wyobrażenia na swój temat?
No, mieliśmy.
Tak, no o, Ola, opowiedz o wyobrażeniu moim.
Eee, a potem ty opowiesz o swoim.
Dobrze.
<laughs>
<laughs>
Ja jak się dowiedziałam, że Konrad będzie castingowany do, do Krystianka, to miałam takie, kur... serio, ten młot? A teraz ty. No.
No, ee, no ale czemu ten młot? No co, tak zostawiłaś?
No ale co mam, o, o, proszę bardzo, rozwijać to, dlaczego uważałam cię za młota?
No dobra, dobra, okej. Dobra. E, ja natomiast no nie wiedziałem, kto to jest w ogóle. E, tak, więc przychodziłem i pamiętam jeszcze e, E, minąłem jakąś, jak jechałem na ten casting, minąłem jakąś dziewczynę, która szła i mówię, oho, to pewnie jest ta dziewczyna, z którą będę grał.
To po pierwsze. Mhm.
Wszedłem, ona później przyszła. Mm, i co? I zaczęliśmy grać i Ola mówi, że mm, no, że tutaj ona gra taką postać charakterystyczną, że tak mówi w dosyć specyficzny sposób, że ona może mi najpierw pokaże, jak to wygląda. Ja mówię, że spoko, mówię, wiesz co, jakby rób to, co tam sobie robisz, jakby nie musisz nic pokazywać. E, ja się dostosuję do tego, do czego, do, do tego, co robisz. No i ona zaczęła mówić.
Ha.
I ja miałem takie, oho, tutaj koleżanka sobie wymyśliła
Oho, wymyśliła sobie.
postać, ale później to się obroniło, ale później to się obroniło.
Ha. Podkreślając, Konrad jest z Grochowa, więc
Tak, więc jakby pewne rzeczy no, mam na świeżo.
wie jak.
E, nie takie, oho, to sobie wymyśliła.
I było oho, a sobie wymyśliła. Mm. <laughs> Więc takie to były nasze pierwsze jakieś myśli na temat.
Tak, ale to jakoś szybko się wyrównało, mi się wydaje.
Tak, bo tam potem na castingu jak zaczęliśmy grać, to od razu nam skoczyła super energia.
Tak, to było fajnie.
Od razu.
Czyli zaskoczyło, tak.
Zaskoczyło od razu, tak, że staliśmy już tu, spojrzeliśmy sobie w oczy, już, już się chichraliśmy, był przelot.
I to było to, to, to była Pati, to, była Kryst, to był Krystian, tak, to po, poczuliście te postaci.
No, no to już była Pati, to tam, to, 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 to...
Mhm.
A ja, czy ja, czy ja, czy ja byłem Krystianem, no to, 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 to nie wiem.
Jako aktorzy też po prostu tak
Tak.
Mhm.
kliknęłam.
Super. E, w Skazanej poznaliśmy Pati, która jest zdecydowana i ma bardzo silny charakter. To Olu, zdradź nam, jaka była Pati przed skazaniem?
Mm, też miała silny charakter. Była tą samą dziewczyną, mm, którą widzowie mogli poznać w Skazanej, tylko bez, bez tego, bez tej obudowy, mm, którą, którą musiała na siebie założyć, żeby przetrwać w więzieniu. Mm, dziewczyna, która gdzieś miała ambicje, chciała, chciała być szczęśliwa, chciała, chciała dobrze. Mm, tylko jej nie wyszło.
Mhm. A czy Krystian przez te lata, um, kiedy Pati właśnie um, odsiadywała swój wyrok, zmienił się jakoś szczególnie? Czy on był tym samym Krystianem, jakim mogliśmy go zobaczyć właśnie w Pati, serialu Pati?
No, wydarzyła się jakaś taka dosyć istotna rzecz w całym, w całej tej historii, w jego życiu, co, co, co tam na pewno jakoś zmienia człowieka, czy może na chwilę, czy, czy na jakiś dłuższy czas. Mm, więc to na pewno, ale myślę, że jakby no, wektorem Krystiana jest jakby Pati, więc i, i, i to jest jakby tego jakiś taki motyw działania, ta miłość do niej mm, tego napędza. Jakby po prostu, że, że, że nie ma jakichś wygórowanych marzeń i że nie chce być nie wiadomo kim, po prostu chce być szczęśliwy z, z kobietą swojego życia i najchętniej mieć z nią rodzinę i to jest jakby, jakby się go zapytać na ulicy, mm, czego potrzebuje w życiu, to powiedział, że swojej kobiety po prostu i będzie szczęśliwy. No.
Właśnie, i wspomniałeś tutaj o miłości, która jest bardzo kluczowym elementem w tej historii. E, miłość waszych bohaterów jest burzliwa, ale widać, że możecie na sobie, na, na sobie polegać. I teraz pytanie, e, jak myślicie, czy warto walczyć o miłość?
Mm. Walczyć o miłość to są w ogóle <clears throat> dwa sprzeczne w ogóle słowa tak naprawdę, walka i miłość.
Mhm.
Że jeżeli miłość jest miłością, to miłość przychodzi i płynie i zalewa. Mm, I jest. Bez względu na okoliczności. Czasami ludzie kochając się nie mogą być razem, ale, ale mam gdzieś poczucie, że mm, prawdziwa miłość, taka prawdziwa jest po prostu. I ona prędzej czy później znajdzie, znajdzie swoje koryto po prostu. E, ale patrząc gdzieś też poprzez pryzmat naszych bohaterów, no to oni gdzieś, gdzieś, gdzieś walczą, nie? Na poziomie swojej świadomości. Gdzieś walczą, starają się. Ta Patty jest niestety poprzez wzorce, a właściwie ich brak, nie, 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 nie potrafi otworzyć serca, nie potrafi mm, dać się być kochaną po prostu przez Krystiana i to jest gdzieś jakiś główny, główny problem, wydaje mi się, w ich relacji. Że ta stabilność i stałość Krystiana ją destabilizuje, bo, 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 bo jest, jest jej to absolutnie nie, nie, nieznane gdzieś u koru tej podstawy. Ale też Krystiana kocha, nie? I to zawsze gdzieś prędzej czy później no ona wie, że on tam jest i, i że jest dla niej bardzo ważny. No.
Konrad, się zgadzasz, tak?
Tak.
Tak, podpisujesz się pod tymi słowami.
Zdecydowanie. Tak.
E, w serialu też jest bardzo dużo trudnych scen, smutnych scen. Czy pamiętacie taką najtrudniejszą scenę, która zapadła wam w pamięci? Do zagrania, którą Mhm.
Uff, było ich bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo.
No, Ola miała tych scen tak, zdecydowanie więcej ciężkich niż, niż ja, więc no tak, no tam Ola, nie dziwię się, że może tam wybierać wśród tych scen.
Mhm. A jak poradzić sobie z takimi emocjami? Jak schodzicie z planu, odcinacie się od tego kompletnie, czy musicie przeżyć to na swój sposób?
No ja miałam takie momenty, że na przykład jak miałam zadanie aktorskie, żeby wstrzymywać łzy, że ona faktycznie jest na granicy, żeby się zaraz popłakać, no to przychodziły takie momenty, ja też się rozpoznaję, w ogóle nigdy nie miałam okazji grać e, tak głównej roli, tytułowej roli, że, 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 że tych scen jest tyle. I, i uczę się tego przez to, że, że na przykład miałam moment, w którym już, już mówiłam, komunikowałam reżyserowi, drugiemu reżyserowi, że ja mam jeszcze przestrzeń na jednego dubla, bo już się we mnie nie mieszczą emocje.
I przychodziły momenty, w których nagle po scenie słyszałam stop i, i to pamiętam bardzo silnie. To była bardzo emocjonalna scena dla mojej bohaterki. Zgięło mnie w pół, kucałam i płakałam. To był szloch taki, że cały plan się zatrzymał, bo ludzie też poznawaliśmy się dopiero i oni potem już wiedzieli, że mam momenty, w których po prostu pozwalam sobie, też się tego nauczyłam na terapii, żeby sobie pozwalać na to, żeby te emocje miały ujście, więc tak kucałam. Ktoś do mnie podszedł z wodą, wszyscy się wstrzymali, dali mi tę przestrzeń. Ja tylko komunikowałam w, w trakcie szlochu, że, że jest mi to potrzebne i że jest wszystko okej, tylko po prostu to teraz to napięcie ze mnie, ze mnie wypływa. Oni usłyszeli ten komunikat, więc po cichutku zajmowali się swoimi rzeczami. Eee, a, a mi po prostu jakby wylało się to, co się miało wylać i, i, i już potem było normalnie. Więc...
Oczyściłaś się z emocji.
Mhm, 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 tak.
Mhm. Okej.
No.
A Krystian, jak to wygląda u ciebie? Schodzisz z planu i jest magiczny guzik, czy przeżywasz to na swój sposób?
Nie no, magicznego guzika wiadomo, że nie ma. No nie siedzi to też, też tak we mnie, jak, jak, jak było w scenie oczywiście, bo wtedy nie dałbym, nie dałbym rady, ale rzeczywiście jak są jakieś takie cięższe, cięższe sceny, które wymagają pewnych emocji, <clears throat> wkopania, yy, no to no to, to, to trochę siedzi, tak jakby, no, tak mam często, że jestem jakiś taki wtedy trochę przytłumiony, taki trochę yy, wyciszony, taki jeszcze trochę tam. Ja też w ogóle mam tak często, że nie jestem zadowolony z tego, co zrobiłem, więc najczęściej jak wracam, to gram sam, to jeszcze w domu, nie? Te sceny.
<laughs> Jak kochany kądziu. O Jezus Maria, ile razy on był niezadowolony ze swoich rzeczy.
E,
To jest nieprawdopodobne.
tak. I no i wtedy gram to samemu po prostu do krzesła.
To jest tak urocze.
To jest bardzo urocze. Może na przyszłość, jakbyś sobie na przykład nagrywał i później mógłbyś, wiesz, to zobaczyć, to miałbyś też taką satysfakcję.
No to za, i zawsze wtedy, a nie będę mówił, jakich słów używam, ale mówię, no i co, debilu, nie mogłeś tak zrobić? Nie? <laughs> No, tak, no są, jest tak, no. No bo często to jest le, lepsze niż, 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 niż
W twoim poczuciu. Pamiętaj, przypamiętasz tę scenę, którą, którą tak myślałeś, że źle zagrałeś, a mnie po prostu złamało w pół.
w moim poczuciu, no tak. Mhm.
Graliśmy taką jedną scenę bardzo emocjonalną dla, dla Konrada, jak dla, dla Krystiana.
Mhm.
I pamiętam, że po pierwszym dublu, oj, strasznie to przeżyłam, bo Konrad bardzo silnie uderzył się w pierś. Bardzo silnie uderzył się w pierś kilkakrotnie i usłyszałam ten huk, no on <laughs> ma mięśnie, więc przypier... konkretnie.
I, I podeszłam do niego i nie pamiętam, czy coś mówiłam, tylko też położyłam mu rękę na klatce, że nie rób tego, nie rób tego. Bo byliśmy, my byliśmy, słuchajcie, też ten Bartek Ignaciuk <laughs> miał z nami przesrany, bo on tak chodził za nami, my się tak wkręciliśmy, my jeszcze na siebie oddziaływaliśmy bardzo. Nie, że szaleństwo, tylko byliśmy tak w tych emocjach i tak w tej historii, że oni tak za nami tak chodzili, tak, że tak nie wiedzieli, czy to można, czy nie. Nie tak mocno, musicie aż tyle, nie wchodźcie aż tak w te emocje, nie wchodźcie tak aż w te emocje. I właśnie jak Konrad zagrał tak, że, że myślał, że zagrał fatalnie, to ja będąc na kontrplanie, czyli kamera mnie nie widziała, po prostu cała się popłakałam i cała się trzęsłam, cała się trzęsłam. A on miał poczucie, że to był najgorszy dubel.
Mhm.
A potem te, które uważał za te lepsze, też na mnie robiły ogromne wrażenie, ale nie wpadły tak głęboko jakąś nitką do, do samego, do samego środeczka. No.
To nie jest trochę taką waszą taką pułapką, że chcecie od siebie jeszcze więcej i więcej i więcej, oczekujecie więcej i później
Jak to u ciebie jest, Konrad?
No jest trochę,
No, chyba...
męczące.
tak jest.
Myślę, ja, ja aż, aż tak nie mam takich wymagań względem siebie. Ja bardzo często jakby ufam na przykład właśnie, jeżeli zdobędzie zaufanie mój reżyser albo, albo ktoś na przykład mówi, mamy to. Ja mówię, uważasz, jeden dubel wystarczy? Tak, wystarczy. Ja mówię, okej. I puszczam to, puszczam to, puszczam to, puszczam to.
Okej. I wtedy już się dajesz.
Jestem wobec siebie łaskawa. Ten osobnik po mojej prawej nie jest wobec siebie łaskawy.
Nie jest łaskawy.
A jest, no, a jest bardzo dobrym aktorem.
Mhm. Yy, tak, i tutaj muszę zadać pytanie, które pojawiało się najczęściej na naszej grupie Player Bliżej.
Dobra.
Czemu Krystian zrobił e, to, co zrobił Oli, e, Pati, czyli zostawił ją przed ołtarzem?
No.
Czemu? Po prostu my, jakie mieliśmy komentarze, jaki tam był szloch i lament?
Teraz jest moment, w którym możemy, możemy to powiedzieć i to wybielić jakby po prostu, bo to, słuchajcie, tak nam scenarzystki napisały Skazanej. I my ze wszystkich sił, a to była nasza druga scena w ogóle jakby ever, próbowaliśmy obronić to, obronić Krystiana, obronić ich miłość, bo my już czuliśmy, nie wiedzieliśmy jeszcze wtedy, że powstanie spin-off, ale czuliśmy, że to jest jakieś w ogóle głębsze i prawdziwe, że jednak pięć lat w więzieniu, typiara nagle ma dziarę na szyi, a on ją dalej kocha i co, i jakim by musiał być skur... po prostu, żeby, żeby naprawdę porzucać dziewczynę w białej sukni przed ołtarzem.
Tym bardziej, że scenę wcześniej, no nie wiem jaki to jest okres czasu, no ale powiedzmy, że scenę wcześniej przyszedł i się jej oświadczył, więc
Mhm.
No...
e, no tak jak Ola mówi, no czekając na nią, gdy ona jest w więzieniu, no to gdy się podejmuje taką decyzję i nagle przychodzi i mówi, że ma inną dziewczynę, no to było tak napisane po prostu.
Tak, że w ogóle on ma inną dziewczynę nagle. I to jest, słuchajcie, fuh.
Gdzie ja, no wiedząc, że no jeżeli tak to zagram, jak to jest napisane, no to nic z tego nie będzie, no to po prostu powiem słowa i tyle. E, natomiast y, stworzyłem sobie do tego jakąś tam historię, jakieś podwaliny tego wszystkiego, co spowodowało, że mówię to, co mówię i robię to, co robię. No i...
No i co my to wymyśliliśmy?
Mm.
Że...
Znaczy, no ja miałem stworzone coś takiego, że Krystian zrobił e, bardzo złą rzecz. E,
I najlepsze jest to, że ja przyszłam na plan i miałam te same, te, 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 tę samą historię. Jak się zgadaliśmy, to się okazało, że to jest y, bardzo podobne.
Mhm.
No.
tak, że zrobił coś bardzo złego, czy no nie może jej o tym powiedzieć, no i musi po prostu zerwać z nią kontakt też, żeby ona, żeby ją ochronić, żeby ona na niego nie czekała, nie szukała go i, i żeby przede wszystkim była
Żeby ją ochronić. Żeby jej też nie szukali ewentualnie.
Tak. Mhm.
No.
bezpieczna ona, no, więc żeby zabrać to na siebie i, i zniknąć. I musi tak to powiedzieć.
I teraz wszyscy ludzie, którzy to oglądają, włączają na YouTubie albo po prostu ten drugi odcinek drugiego sezonu, oglądają jeszcze raz ten, te, tą, tą scenę ślubu i to zobaczą, bo Konrad to zagrał, my to zagraliśmy, on to gra.
Tak, i ja chciałabym tylko powiedzieć, że w momencie, kiedy widziałam się właśnie na planie z wami, e, robiliśmy sesję do Keep Visualu e, i zapytałam Konrada o to i Konrad mi właśnie to wszystko wytłumaczył i jeszcze raz obejrzałam i zupełnie inny sposób.
Inna optyka.
Tak, zupełnie inaczej już to widziałam.
Bo on nie patrzy na mnie, unika mojego wzroku, czyli kłamie.
Tak.
Mówi, że już mnie nie kocha, wcale nie chcąc tego powiedzieć, ale wie, że to jest, znając mój konstrukt, znając mnie tak dobrze, wie, że mnie tym tak zrani, że mnie od siebie odepchnie, a to jest jedyny sposób.
Tak. Po prostu wybrał mniejsze zło.
Ja też robiłem coś,
E.
I znowu opiekę mnie.
czego nie było widać też jakby, bo, no bo kamera też te, tam nie zjechała, ale ja pamiętam, że robiłem też ręką gesty różne, tak, że, że e, tak, no czego kamera nie
Trzymał mnie za rękę, on mnie cały czas trzymał, po prostu mówił, że mnie nie kocha, to było cały czas,
Mhm.
zarejestrowała.
no szkoda.
Ale, ale tak, tak, tam były takie rzeczy, po których no nawet ktoś mógł powiedzieć, kurczę, no powiedział i to, ale rzeczywiście, ale jego mowa ciała trochę mówiła co innego.
Mhm.
Więc no tak, no więc, no a, a to nie, nie można mieć pewne rzeczy.
E, dokładnie. E, kolejne <laughs> pytanie, które często bardzo się pojawia u nas na Player Bliżej, jest, Olu, skierowane do ciebie.
No.
Powiedz mi, czy w twoim życiu prywatnym czasami przemawia przez ciebie Pati i używasz tego głosu? Czy po prostu chowasz Pati do szuflady i ona już się nie pojawia tak prywatnie?
Eee, w trakcie kręcenia pierwszego sezonu Skazanej było jej dużo więcej. Ona czasami do mnie, przeze mnie przemawia. Eee, Bardzo, teraz aktualnie bardzo rzadko, bo gdzieś przy tej, przy tej Pati i, i, i potem przy kręceniu dalej Skazanej e, czułam i, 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 i temu całemu napływowi tych, tych ludzi wszystkich, którzy by chcieli, żebym coś mówiła, że ona się tam zaczęła chować i mnie to zaczęło spinać troszeczkę, mm, ale aktualnie bardzo, bardzo rzadko. Kiedyś było, przy pierwszym kręceniu pierwszego sezonu było tego zdecydowanie więcej.
Mhm. A często zdarza się, że ktoś na ulicy cię zaczepia i, i prosi, żebyś, no powiedz coś Pati, powiedz, powiedz.
Znaczy generalnie jak już się ktoś coś odważa, to, to, to jest w osiemdziesięciu procent przypadków.
Okej.
Żebym powiedziała jako Pati, albo że nagra życzenia, albo że Pati, albo że Pati. Ludzie do mnie nie mówią Ola, tylko Pati.
Powiedziałaś, właśnie, powiedziałaś, że jak ktoś się odważa, to jednak jest taki postrach na ulicy, że mimo, że nie masz tatuaży, to oni cię tak mocno zapisali w swojej psychice, że ty jesteś Pati, że jednak boją się podejść i...
Nie wiem, właśnie mam wrażenie, że, że Mm, że, że, że ludzie są dość odważni. I podchodzą, no.
Dość odważnie.
Mm, podchodzą, zaczepiają, mówią, pozdrawiają. Jest, jest tego sporo, naprawdę jest tego sporo. Momentami sobie nie do końca z tym radzę, bo jestem wysoko wrażliwą osobą.
Mhm. Mhm.
A jest to bardzo siln, bardzo silna fala, ale zawsze jak już ktoś się odważa i jest to w jakichś takich w miarę nie, nietłumnych, że nagle wszyscy się patrzą, tylko na przykład jest jakieś spotkanie takie jeden na jeden, to, to, to są bardzo miłe spotkania, więc jak tam ktoś właśnie na przykład mnie nie szarpie i nie prosi, żebym powiedziała jako Pati, no to to zawsze jakieś jest miłe i takie też budujące.
Mhm. Mhm. Mhm.
Próbuję taką optykę sobie zmienić, że po prostu mam znajomych na mieście wszędzie. I tyle.
Znajomych wszędzie na mieście.
No.
Super. I teraz takie, myślę, że bardzo trudne pytanie. Um, gdybyście musieli wybrać Skazana czy Pati?
Tak.
Pati.
Pati. A, czyli to było łatwe pytanie, okej.
Bardzo łatwo.
A to przepraszam, a to przepraszam.
Znaczy to serial Pati, to co się wydarzyło na planie, jaką mieliśmy ekipę, jakie mieliśmy pięćdziesiąt trzy dni naj, najpiękniejszej mojej przygody zawodowej. Już to ekipa, ekipa, jeszcze raz ekipa. Ludzie, ludzie jak z kosmosu, zupełnie.
Mhm.
Tak, atmosfera była.
Atmosfera była wspaniała na planie.
I już tak tytułem końca zapytam się was, czy lubicie oglądać siebie na ekranie?
No ja tak jak wcześniej wspomniałem, rzadko jestem z siebie zadowolony, więc yy, widzę siebie czasami. No ale jak jestem z siebie niezadowolony, a że jestem często, no to nie sprawia mi to jakiejś specjalnej przyjemności, bo widzę, co mogłem zrobić lepiej.
Mhm.
Ale czasami mam takie coś, że okej, znaczy też, też, też widzę czasami, że co, co mogłem zrobić inaczej i, i jest to jakaś tam nauka. Więc nie wiem, tak, że jestem zrażony, że nie, w ogóle nie mogę siebie oglądać, Mhm. ale też nie jestem jakimś takim, że o, obejrzę się osiem razy jeszcze.
<laughs> E, a ja zawsze gdzieś oglądam siebie pod względem technicznym, ale raczej sobie dopinguję. Dopinguję sobie.
To piękne.
No.
No cóż, to by było na tyle. Jesteście niesamowitym duetem i na ekranie, i tak tutaj prywatnie. Mogłabym z wami rozmawiać i rozmawiać, ale jak wiecie, czas nas goni, także dziękuję pięknie. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.